W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, witam Was bardzo serdecznie w ten niedzielny poranek, w niedzielę dziewiątą po Trójcy Świętej. I drodzy, Boże Słowo, które dzisiaj chce nas nie tylko prowadzić, ale umacniać nas w ten niedzielny dzień, a może nadchodzący tydzień. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli na te wersety, które znajdują się pod dzisiejszymi wszystkimi tekstami, tymi liturgicznymi i tym kazalnym. W Psalmie dziewięćdziesiątym, dziesiątym wierszu czytamy: Życie nasze trwa lat siedemdziesiąt, a gdy sił stanie, lat osiemdziesiąt. A to, co się ich chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż chyżo mijają, a my odlatujemy. I fragment dzisiejszego tekstu kazalnego, jeden werset z listu apostoła Pawła do Filipian, gdzie w trzecim rozdziale, dziesiątym wierszu tak czytamy. Chcę poznać Chrystusa i doznać mocy zmartwychwstania Jego. Drodzy, te dwa teksty dzisiaj wspaniale się uzupełniają. Pokazują nam bardzo szeroką perspektywę. Z jednej strony mówią nam o naszym życiu, o tym, co każdego dnia możemy doświadczyć, a z drugiej strony wskazują na tego, który ma moc. Moc zmartwychwstania. I teraz, gdybyśmy zastanowili się tak naprawdę, czy nasze życie, czy mamy lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, a może nieco mniej, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, czy tylko jest trudem i znojem? Bo jeśli uświadomimy sobie, że tak jak w tym tekście kazalnym, o którym dzisiaj będzie mowa nieco trochę szerzej, wybierzemy tego, który jest naszym zmartwychwstaniem, to czy nie okaże się, że to nasze życie wcale nie jest tylko trudem i znojem, ale jest pełną radości obecnością Chrystusa w nas.
To wszystko zależy, droga siostro i bracie, od ciebie. Co wybierzesz? Czy wybierzesz zysk tego świata? A może wybierzesz stratę tego świata, żeby poznać Chrystusa, żeby poznać Jego moc. A wtedy będziesz doskonale wiedzieć i wiedziała, że często są w naszym życiu takie sytuacje i chwile, że faktycznie one nas przygnębiają. Ale razem z Chrystusem możemy wiele zrobić. Mamy życie, mamy zmartwychwstanie, mamy inną perspektywę. Chcielibyśmy, drodzy, Bogu podziękować za ten dzisiejszy dzień. Chcielibyśmy również Bogu podziękować tą wspaniałą pieśnią, która dla mnie osobiście nie jest tylko wyznaniem wiary, ale pokazaniem tej szerszej perspektywy. Perspektywy, w której często my się znajdujemy i nie potrafimy znaleźć odpowiedniego może nawet sensu życia. Boimy się. Boimy się zaufać Chrystusowi, boimy się podjąć decyzję, która może mieć długotrwały skutek. Ale często te decyzje powodują to, że nasze życie się zmienia, że możemy wtedy żyć, że możemy inaczej patrzeć na wszystko to, co nas otacza. Posłuchajcie. Przez dobrą moc Twą, Panie, otoczony, przeżywać mogę każdy dzień i rok. Wiernością Twoją jestem pocieszony. Wiem, że mnie wiedzie Twej miłości wzrok. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień.
Lecz moje serce dręczą stare grzechy i gniecie brzemię ciężkich cierpień znój. Dlatego szukam, Panie, Twej pociechy. Ach, nie omijaj mnie, o Zbawco mój. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. Choć, Panie, dajesz kielich mi goryczy i chcesz, żebym kornie wypił go do dna, to jednak dusza ma na Ciebie liczy, że Twoja miłość nam ratunek da. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. Niech dzisiaj ciepło Twoje światło płonie, przez które musi pierzchnąć życia noc. Daj mi wytchnienie w dzieci Twoich gronie, byśmy wysławiać mogli Twoją moc. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. A gdy nastanie cisza upragniona, daj mi usłyszeć dzieci Twoich śpiew. I niech też dusza moja utęskniona dostąpi wejścia do ojczyzny stref. Gdy dobra moc Twa stale mnie ochrania, nie lękam się, Co mi przyniesie dzień. Ty jesteś ze mną ciągle od zarania. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. Ty chronisz mnie, gdy idzie nocy cień. Drodzy, życzę Wam błogosławionego dnia, błogosławionej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie z parafii z Nowego Sącza. Amen.